Nie, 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 nie.
Nie wiem, co oni odwali. Nie, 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 nie. Ja nie wiem, co oni odwali. To jest karetka! Szybko, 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 szybko.
Nie, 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 nie.
Tymon, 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 Tymon.
Co oni odwalili?
Szybko, kurde.
Nas nie było jednego dnia.
No właśnie, kurde, halo, Tymon. Tymon! Gdzie on jest? Co z nim?
Może wyście jesteście.
Bartek! Bartek!
Bartek!
Nie jest.
A co się stało?
Co się stało?
No nie wiem, jakiś chłop nas, nie wiem, jakiś chłop mnie napadł.
Jakiś gangster, co?
Nie wiem, Bartek przyszedł.
Jak się... Przecież masz zamknięte drzwi, jak to zrobił?
Nawalali się, no i postrzelił go w rękę.
Jezu.
Nie.
Halo, Bartek, żyjesz?
Wiadomo, kto to zrobił chociaż?
No właśnie.
Wiesz, jak wyglądał?
Nie wiem, jakiś tipo, broda, garnitur. Nie wiem.
Boże, ja nie... Bartek, żyjesz? Co z nim będzie?
Spokojnie, wszystko będzie z nim w porządku. Weźmiemy go do szpitala na pewien czas.
Czemu nie wezwaliście policji, Tymon?
Daj alkohol.
Nie.
Wzywałem 112, do tej pory nie przyjechała.
Jezu, kurde, nie wiem. O Boże, Tymon, chodź, chodź ze mną. Musimy porozmawiać.
Jak znajdę osobę, która to zrobiła, to obiecuję, że...
Chodź, wyjdziemy, żeby oni nie słyszeli. Słuchaj, chcesz mi powiedzieć, że do domu rodzinnego wszedł jakiś mężczyzna, nie jakoś w ogóle, zamek wyłamany, nie wierzę. Wszedł mężczyzna, włamał się, ale miał przy sobie broń i był w garniturze, tak?
No tak.
No, brzmi to więcej niż nierealistyczne, skoro dlaczego tak akurat do ciebie, nie wiem. Byłeś ostatnio w kasynie, ja nie wiem, do jakiego ty do kasyna chodzisz?
A skąd nie? No, to tego największego, te coin and spin.
I oni przyjmują niepełnoletnich?
No w sumie nie mają trochę wywalone, kto tam chodzi, nie?
Jezu.
Ale no w sumie mógł się, nie wiem, włamać, ściągnąć oka się, nie wiem.
Jezu, dobra, chodź do nich. Ja nie wiem, panie doktorze, on jedzie do szpitala, czy co?
Tak, będzie jechać do szpitala.
Jezu, nie ma żadnych szkód, nie ma.
Jak ja się...
Jest.
No, tylko może poza postrzeloną ręką.
A zagoi mu się to, wyjdzie z tego, prawda?
Wyjdzie z tego, wyjdzie z tego.
No spokojnie.
Raczej pozostanie tylko blizna po postrzale.
Dobra.
Dobra.
Tymon, słuchaj, po pierwsze, ja nie wiem, co się stało. Po pierwsze, nie wiem nawet, co mam robić. Kupiliśmy dopiero łóżka, nawet ich jeszcze są w samochodzie. Nie wiem, Jezu.
I jak?
Był tam jeszcze jeden. Musiałem strzelić. A potem uciekłem. Za duży hałas.
Czyli znowu zawiodłeś. Spokojnie, to będzie twój ostatni raz.
Co?
A więc to koniec.
Dobra, chodź tutaj. Wchodzimy.
Dobra, ja
Jezu, byliśmy w tym szpitalu, kurde. No nie ma podobno stąd wyjść, już jutro mają go wypuścić.
idę te łóżka tam zanieść.
Dobra, idź zanieść. Słuchaj, ogólnie ty dzisiaj... Poczekaj, zaraz zobaczymy gdzie... Bo tutaj nie ma miejsc, nie do końca są miejsca. O, dobra, stawiasz już. Dobra, bo tu mamy jedno łóżko, tam jeszcze Kacper stawia pozostałe dwa. To mamy łącznie 4 łóżka. Kacper, stawiłeś już?
Minutka.
Dobra. Tutaj mamy już... Boże, ta łazienka już jest skończona, nie wiem. Kacper, ty ją malowałeś?
Nie, to Bartek robił.
Gdzie to Bartek? To... Dobra, nieważne. No dobra, to słuchaj. Masz do wyboru albo kanapa, albo w sumie to łóżko.
No to łóżko.
No to masz je tutaj.
No w sumie spodziewałem się, że to wybierzesz. Pokaż to łóżka. Mamy jedno, drugie, trzecie. No to sobie słuchaj, możesz sobie wybrać.
Przepraszam.
No.
Dobra. A
Co?
Mógłby pan do wywiadu?
co to?
Okej.
A ja bym prosił, żeby panowie weszli do domu.
Mhm. Chodź, chodź.
Ja tu jestem słynny.
Dobra, zamykamy te drzwi, ja nie chcę tego słuchać. Aha, ja nie wiem, skąd się ten dzieciak wziął. Pewnie... Boże, to jest...
Ale brzydkie te dziecko było.
No brzydkie to dziecko było, rzeczywiście zgadzam się z tobą.
Ej, oddaj moją kamerę! Oddaj, oddaj mi to!
Proszę wyjść z mojego domu.
Słuchajcie, te kartony to już można zabrać w sumie.
S kamera. Ogólnie dostaliśmy za darmo kamerę.
To dobrze. No i co? Myślę, że możemy się w sumie powoli kłaść spać. A ty teraz mi powiesz, co ty robiłeś w tym kasynie?
No to tak, dostałem troszeczkę pieniędzy na konto.
O Boże.
No i no, byłem w tym kasynie.
Mhm.
No i No, grałem, no i był jakiś łysy typ.
No.
No i powiedział, że no i że dawaj se zagramy. No i się zgodziłem.
Jest. Tymon, ty masz 17 lat. Ty za pół, no w sumie za miesiąc dopiero kończysz 18. Nie wiem, ktoś tam w ogóle wpuścił, tam nie ma ochrony?
No i trudno, ale no oni trochę mają wywalone w co tam chodzi, żeby pieniądze były, dlatego tam zazwyczaj chodzę.
Ej.
No i no,
Tak.
Bo zobaczyć na tej kamerze,
jakby to
Co mówisz?
chodź.
powiedzieć.
Co mówisz?
Zobaczyć na tej kamerze, chodźcie to zobaczyć, to jest jakieś, to jest nazwane jakoś Minecraft, coś tam, jakaś seria niby.
Dobra, zabierz tą kamerę.
Dobra, weź to.
Wywal ją gdzieś. Wywalone w tą kamerę. Dobra, słuchaj.
Ale mnie...
Ogólnie od dzisiaj mieszkasz z nami.
No to
Bo po pierwsze, nie, jeżeli tam znowu się ktoś włamie, to ja nie będę o północy wstawał i jechał, bo tam cię ktoś morduje, tak? Śpisz z nami, to jest twoje łóżko, to będzie twoja szafka i jakoś to musisz poradzić, tak? Łazienki jeszcze nie mamy, więc jak coś to do sąsiada, jeżeli cię wpuści. Ty,
przypomniałem sobie.
Kasper, właśnie, bo my nie mamy, bo my do sąsiadów jeszcze nie szliśmy. Dobra, kładziemy się spać, bo jest chyba już po północy. Chodźcie.
Ogólnie to sobie przypomniałem już w miarę.
Co sobie przypomniałeś?
No, moment z kasyna.
Słuchaj, ty mi nie mówisz o tym kasynie, jak tutaj ktoś zapuka. Módl się, żeby nikt tutaj nie zapukał w nocy, bo jak ktoś zapuka, to ciebie wystawię i ci oddam tam.
Mam pomysł.
Jeszcze napiszę na stan używany.
Co?
Dobranoc.
Ja, ale
Ej, mam pytanie, pomógłby mi ktoś podnieść tutaj to łóżko, to bym ja tu też postawił, te tutaj.
Tu nie dasz rady chyba postawić, bo to jest dywan.
To ja te dwa przesunę, ja ten kawałek dywana po prostu tak zrobię.
To... Nie no dobra, niech na razie tak będzie może, co?
Znaczy lepiej, bo jakby to były te trzy łóżka, bo to po prostu byłoby bezpieczniejsze.
To się już jutro rano ogarnie, Kasper, kurde, zmęczony jestem.
Dobra.
Gdzie jest moje łóżko? To jest moje łóżko? Czy tam to jest? Tam to jest moje łóżko. Dobranoc.
To, dobra.
O Jezu. Dobra.